Witam serdecznie na kolejnym odcinku Poradnika Alienowanego pod tytułem Jak zostaniesz uwikłany w sprawy karne. Otóż zainicjowało mnie do tego zrobienia tego odcinka jedna rzecz. Ojciec powiedział, ale ja tego nie zrobiłem. A druga rzecz jest taka, że po prostu przeglądałem dość jakiś czas temu moje sprawy z portalu apelacji wrocławskiej i po prostu ilość spraw, wylistowałem sprawy, to było więcej jak ekran A4, to było kilkanaście, 20 spraw, potem już nie pamiętam, ile tych ekranów było. Także jeżeli myślisz na początku tej swojej drogi, gdzie walczysz z alienacją i tym wszystkim, że to tylko w sądzie rodzinnym się odbędzie, to się głęboko mylisz. Otóż doświadczenie wielu ojców wskazuje, zresztą pragmatyka taka prawnicza jest, żeby prawnicy, jest to oczywiste, jest to korporacja, która jedna drugiemu dostarcza, jedna drugiemu osoba, jeden drugiemu prawnik dostarcza pracy. Ja chciałbym Ci opisać teraz zupełnie mechanizm taki, jak po prostu zostaniesz, jak ojcowie mogą zostać uwikłani w sprawy karne. Pamiętaj, że podejmowanie jakichkolwiek decyzji na podstawie tych materiałów, tego odcinka jest to tylko materiał informacyjny, nie ma potwierdzenia w źródłach, a jestem amatorem, no to bierzesz to na klatę, na swoją odpowiedzialność to robisz. I teraz tak, sytuacja, przebieg, który tworzy się w wielu moich rozmów z ojcami, jest następujący. I po prostu również z wielu źródeł kompilacja tego jest następująca. Kobieta stosuje monkey branching, już sobie wybiera innego partnera, jest z tobą, żeby cię jeszcze wydoić, bo to przejście kobiety robią nie tak, że skaczą, po prostu jednego rzucają i skaczą na łaskawą wodę do drugiego, tylko kobieta, bo ma dzieci, to musi się przerzucić powoli i spokojnie. No i idzie do prawnika, demona takiego, demonem takim to jest jakaś kuzynka, która pracuje w policji, jest zahaczona o prawo, co ojcowie mi mówili, może to być też taka osoba, że któraś osoba z jej rodziny jest sekretarką, nie sekretarką, tylko protokolantką w sądzie, ale najczęściej mówią, idź do prawniczki, ta najlepiej cię rozwiedzie, czyli 90% rozwodów jest inicjowanych przez kobiety i jest to oczywiste, że prawnicy zorientują, cały system jest zorientowany na kobiety, żeby, ponieważ one wnoszą najwięcej spraw, żeby one odniosły korzyści. Gdyby na przykład kobieta szła do sądu, jak w krajach islamskich, i miała z powodu rozwodu straty, to system by się załamał, a on musi się kręcić, kręcić, funkcjonować. Od przerobu, nie? No i teraz tak, twoja partnerka, która już zdecydowała w swoim umyśle, a ty się nie zdajesz sobie jeszcze sprawy, że już z tobą nie będzie i absolutnie zacytuję takie zdanie, nie po to się z nim rozeszłam, żeby razem dzieci wychowywać, tak? Ona idzie do prawniczki i prawniczka już w tej chwili, już ona ma taki plan, ponieważ prawniczki, które się zajmują sprawami rodzinnymi, jakby są wyspecjalizowane, no a są najniżej w hierarchii, również i sędziowie. No, czwarty oddział rodzinny jest najniżej, jest to czwarty, potem już jest oddział ksiąg wieczystych, czyli zupełna, są na samym dole i prawniczki też od spraw rodziny są na samym dole tej palestry. I z pewnego źródła przypuszczam, zupełnie niesłusznie, że jest tam taka struktura bardzo schierarchizowana i prawnicy karni i gospodarczy, tak jak wydziały sądów, lecą w górę. No i jakby w tej strukturze takiej schierarchizowanej adwokackiej, gdzie rada adwokacka możecie po prostu wystrzelić z zawodu i prawnik to ja nie wiem, gdzie on pracę znajdzie, na szparagach w Niemczech najszybciej, bo się nie zna na niczym kompletnie, nie? Nie potrafi śrubki przykręcić, ani pieniążków w kasie rozliczyć, tak? No i oni są i po prostu prawnicy z wyższych szczebli adwokackich, takich jak sprawy karne, cywilne i tak dalej, oni oczekują, że, ja przypuszczam, mylę się, że oni oczekują, że prawnik sądu rodzinnego zapewni im robotę. I w tym momencie możesz oczekiwać, że oprócz tego, że będziesz miał sprawy w sądzie rodzinnym, to jakby wypadałoby, żebyś miał też sprawy w sądzie karnym, tak? I teraz sprawy w sądzie karnym to jest bardzo ciekawe, bo adwokaci są radcy prawni i oni mogą cię obsługiwać, nie wiem czy przy rozwodzie, ale przy sprawach rodzinnych. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy karne, to już na pewno radca prawny cię nie może obsługiwać, to ja wiem na pewno, więc tu jest tylko są adwokaci, więc ten monopol się jeszcze zawęża. No i jak to się stanie, jak się zastanawiasz, nie no, ty nic nie... I oczywiście ojciec powiedział, ja nic nie zrobiłem. I ty na pewno w swoim przekonaniu żyjesz, że sprawy w sądzie rodzinnym będą się toczyć w rodzinnym i to tak zostanie i żaden adwokat karny na tobie nie zarobi. Otóż może to przebiegać następująco. Jest to typowa social fiction, a w ogóle to nie ma miejsca, nie? Przypuszcz, ale budujemy taką science fiction opowieść, że przychodzi kobieta, która chce się rozwieść, albo która chce urwać się kontakty z dziećmi, żeby zrobić miejsce dla nowego tatusia, albo nowej serii tatusiów całej. Przychodzi do adwokatki alienacyjnej i ona mówi, słuchaj, po co ty tu przyszłaś? Pierwsze załóż niebieską kartę i sporządza listę zarzutów, które rozmawia z nią, co ty robiłeś źle, coś, i ona, adwokatka alienacyjna, czyli ta od spraw rodzinnych, ta najniższego szczebla, ona czyni następujące rzeczy, że rozmawia z swoją partnerką, zwykłe sytuacje życiowe, na przykład mi spadł ręcznik w przebieralni i potem było, że się obnażam przed dziećmi, tak? I takie zwykłe sprawy, albo na przykład z dzieckiem poszedłem do piwnicy, bo zamrażali rurki, wycinali, naprawiali, bo ciekło. To zabrał, zamiast iść do domu, zabrał dziecko do ciemnego miejsca w szatni i to wszystko się zaczyna przetwarzać. Standardowy zarzut też jest, zamykasz dziecko w ciemnym miejscu. Zarzuty są też standardowe o pedo, pedo. Nie, tu mi ojciec powiedział, że <clears throat> jest takie powiedzenie srać komuś na głowę, nie? I zdaje się, że padło takie stwierdzenie ale też są takie dewiacje różne, seksualne.
Więc tutaj mówi, że został oskarżony o właśnie takie działania z dzieckiem, nie? Tutaj wyobraźnia nie ma żadnych ograniczeń, to nie jest istotne. Słuchaj, nie jest istotne, jak te sprawy się toczą. Ważne, żeby na nich zarabiali adwokaci karni. A jak ty trafisz do adwokata karnego, to jest zupełnie dla tych ludzi nieistotne, nie? I teraz przychodzi taka matka, wytwarzają zarzuty i ona sobie spisuje te zarzuty, albo się ich uczy, albo sobie spisuje i idzie założyć ci niebieską kartę. Niebieską kartę w procedurze A zgłasza te zarzuty, które wypracowała z adwokatką. Nikt się tam nie pyta, czy ona już miała kontakt z adwokatami, nie? Palą głupa, nie? I mają się za cwaniaków. Palą głupa i przechodzą te zarzuty karne przez część A niebieskiej karty. Potem w części B zatwierdzenie dla kobiet jest automatyczne, choćby ona największe bzdury opowiadała, nie? Bo tak na wszelki wypadek, żeby bronić dziecko, tak system funkcjonuje po prostu, nie? Mówię, system jest zorientowany, żeby matka odnosiła korzyści, bo ojcowie, mężczyźni na przykład w parach homoseksualnych to jest chyba 25% rozwodów, a u mężczyzn, a 95% rozwodów u kobiet homoseksualnych w związkach, nie? Więc tutaj system jest zoptymalizowany na to, żeby się kręcił, więc musi dawać korzyści tej stronie, która wnosi o rozwody, czyli kobiecie. No i ona tak, A, karta niebieska zgłasza cię, B, zostaje automatycznie przepchnięta, C, zostaje jej udzielona pomoc. I pomoc jest dwuraka. Tam jakieś odwiedzają ją czy coś. Często też potrafią jej takie korzyści kobieta odnosi. Musi odnosić korzyści, żeby system się kręcił, że na podstawie, że jest ofiarą przemocy, to się przesuwa w kolejce o mieszkania socjalne. Jeżeli jej się uda jeszcze dzieci jako niepełnosprawne, na przykład przygłuche albo coś tam takiego, że tego to albo z częściowym zespołem Downa czy coś, to jeszcze wyżej w kolejce społecznej się przesuwa. Ludzie czekają 8 lat, a ona, przepraszam, więc tu ją przepychają w części C i są sporządzane dwa dokumenty prawne przez prawnika w ośrodku pomocy społecznej. I tu dochodzimy do zarabiania, prawdziwego zarabiania. I dwa dokumenty są. Pierwsze to jest skierowane pismo do prokuratury o podejrzenie popełnienia przestępstwa. To, co adwokatka alienacyjna ustaliła na podstawie tych wypocin, przekazała matce, matka zapisała, to prawnik z urzędu, matka nie płaci za to nic, formułuje akt oskarżenia do prokuratury. To jest standardowe działanie. To jest standardowe działanie. Nie? I drugi akt o wgląd w sytuację rodziny albo władzę rodzicielską, czyli generalnie o odnoszenie korzyści w zakresie ograniczenia ci kontaktów. I to jest takie udzielenie pomocy w części C. A ty, to jest procedura kapturowa, nawet o tym nie wiesz. Możesz mieć jakieś wizyty policji albo opieki społecznej, nawet jeszcze o tym nie wiesz. A ty jesteś w części D, jak ten debil, D od wezwać debila, D, części D, Jesteś wzywany, żeby ci wykazać, że i to już te decyzje, że ty jesteś przemocowcem zapadły. Jak oni wysłali te dwa pisma, to to jest sprawa tego. To jak cię wzywają, to czy został przeciwko mnie akt oskarżenia wysłany do prokuratury i czy pismo do sądu o ustalenie sytuacji, wgląd w sytuację w dzieci w rodzinie. No i to wszystko. I ty jak ten debil, ojcowie, my ojcowie, ja też. Nie, ja już wiedziałem, że po prostu w części D, czyli w części D niebieskie karty mają ci uświadomić, że jesteś sprawcą przemocy, żebyś tego nie robił, bo ty tego nie wiesz. Bo ty na pewno tego nie wiesz, że jesteś sprawcą przemocy i oni ci muszą to uświadomić. Nie, tak. Tak, tu mi SMS-a dostałem. Ale ja tego nie zrobiłem, napisał ojciec. Słów brakuje po prostu. To nie chodzi o to, czy zrobiłeś, czy nie zrobiłeś, tylko żeby się dało na tym zarobić. Nie? I teraz tak, jeżeli trafia akt oskarżenia do prokuratury, sędziny nawet dziwiłem się, że one w sprawach rodzinnych, które są wnoszone z OPS-u, to one nie zgłaszają tych zarzutów jako karne, bo one już wiedzą, że one zostały zgłoszone. One już z góry wiedzą, że zostały te zarzuty zgłoszone i dostajesz, prokuratora przetwarza to pisemko i wysyła takie polecenie do twojej miejscowej policji, bo na przykład u mnie jest tam kilkadziesiąt kilometrów dalej prokuratura i do posterunku tutaj miejscowego wysyła, żeby cię wezwać na przesłuchanie. I o niebieskiej karcie najczęściej to się dowiadujesz, że, znaczy nie dowiadujesz się, tylko znikąd nagle spada ci papierek taki, albo ci dzwoni jakaś pani, to odradzam, proszę mi przysłać to w papierze, bo ja, proszę pani, w tej chwili ręce mam zajęte, ja nie mam jak zapisać, do widzenia, nie? I w papierze ci powinni wrzucić do skrzynki, ja miałem do skrzynki wrzucone takie coś, po prostu wysyłałem patrol karteczkę i tam, i masz tak, że przesłuchanie w dniu tym i tym, tlata tata, jako świadek. To jest dosyć dobre, szefowi możesz pokazać jako świadek, nie możesz się wyłgać z tego. I w sprawie o 207, to znaczy są trzy typy spraw, które będą poruszane i muszą to być sprawy karne, żeby dalsi adwokaci mogli zarabiać. I to jest tak o przemoc psychiczna, fizyczna, finansowa. Wystarczy, że ona nie ma dowolnego dostępu do twojego konta i po prostu to są wszystko wymyślone rzeczy, rozumiesz? Fizyczna, że na przykład wziąłeś i szarpałeś ją za ubranie, że żadne ślady ci nie zostały. Psychiczna, że oczerniałeś ją przy rodzinie, źle mówiłeś o niej przy znajomych, to jest przemoc psychiczna. Finansowa, że nie miała dostępu do konta, ona żyła w biedzie, w nędzy, nie? No, nie ma to żadnego znaczenia, że ty masz fur wydruk z karty, że kupowała typowo damskie rzeczy, to nie ma żadnego znaczenia. Nie liczy się to, prawda? Liczy się to, żeby ktoś mógł zarobić. No i przemoc seksualna, no to ona mówi, że przymuszałeś ją albo przymuszałeś ją, ona nie chciała, ty ją przymuszałeś. To jest bardzo ciekawe, że Kobiety tkwią w małżeństwie z mężczyznami parę lat i tam się stodoła jest zamknięta, nie możesz dyszla do stodoły wprowadzić i faceci w tym tkwią jak żeby ratować rodzinę. No i tutaj, rozumiesz, jest tu cały zespół zarzutów i ty idziesz na przesłuchanie. I gdzie tu się zaczyna zarabianie? Zarabianie się zaczyna w tym, że ja byłem jakby z pracy ogarnięty z prawem i potrafiłem sobie to wszystko wyszukać, ale czy ty potrafisz się przygotować do przesłuchania? Czy ty rozumiesz to pismo prawnicze? Dla mnie to było hobby, oglądanie jakichś spraw, Anna Maria Wesołowska, to było jakby, rozszerzam hobby, a czy to było twoje hobby, grzebanie się w sprawach karnych? Nie. Więc przeważnie bierzesz asystę. Znaczy nie. Pierwsze idziesz do adwokata się spytać, co to w ogóle jest. 200 zł. Potem bierzesz jego asystę na to, żeby ci był przy tobie na przesłuchaniu, żeby nie mogli cię umoczyć. Przy czym 300-500 zł, nie? I już się zaczyna. Rozumiesz? To nie jest po to, żeby dla dobra, to się ma kręcić. A z jakich przyczyn się kręci, to jest zupełnie nieistotne. To po prostu ten biznes ma się kręcić. I czy to jest prawda, czy to jest nieprawda? Prawda to jest tak, jak pieniążki płyną. Nie tam, co się działo, co było, jakie fantazje, nie. Już faktyczne pieniądze popłynęły, tak? Czyli już jesteś dwie, na przykład 7 stóweczek jesteś do tyłu. I tutaj ojciec w komentarzach mi dał w innym odcinku. Ja bym wiedział to 6 lat temu, to bym zaoszczędził 6 lat życia i dobry samochód. No i ja wam mówię poważnie, że wpłacicie dobry samochód tam w tej walce o dzieci. I teraz bierzesz tego prawnika sobie na salę po prostu do przesłuchania. I ja teraz słyszałem od ojca ogarniętego jakąś taką historię, że prawnik zasugerował sądowi, żeby skazać tego, którego on broni. I on myślał, że po prostu zwariował. I przesłuchał sobie to przesłuchanie z sądu, bo to jest rejestrowane częstokroć, nie? Więc była rejestrowana i po prostu rzeczywiście, że prawnik powiedział, że sąd powinien skazać, nie? Czyli działał wbrew klienta. No i niestety odbyło się to tak dalej, bo nie chodzi o to, żeby udowodnić sprawiedliwość, tylko się system kręcił. Więc jak przegrał sprawę, to apelacja. I apelację już wygrał. I się wyłgał, ale kasa popłynęła, więc śledź pieniądze, idź za pieniędzmi. Tak jak w mafii wszystkie złe rzeczy, to idziesz za pieniędzmi. I czyli tak. Ścieżkę w skrócie, jak omówiłem. Kobieta chce się z tobą rozejść, idzie do adwokatki, adwokatka jej razem konfabulują zarzuty, zarzuty trafiają do niebieskiej karty. Z niebieskiej karty w części C z Urzędu Opieki Społecznej prawnik, który jest tam zatrudniony, wypuszcza pismo o ustalenie kontaktu z dziećmi, co da zarobić pani tej, która konsultacji udzielała, tak? Bo będą walki od kontaktu, ona będzie miała adwokata, ty też musisz wziąć w zasadzie adwokata. I druga część, jest taka, że jest sformułowane pismo do zarabiania dla wyższych szczebli hierarchii prawniczej, czyli dla prawników karnych i zarzuty karne dostajesz, podsumowując, o pedo, znęcanie się i jeszcze jakiś stalking, coś w tym stylu, nie? Coś tam oni wynajdują zawsze, nie? <clears throat> Jeszcze takie bardziej drastyczne sytuacje, które też się możesz spotkać, zależy jak panna jest obrotna. One nie mają żadnych wyrzutów sumienia, żeby cię teraz zniszczyć, choć cię kochały, po prostu odwrócony wektor. To będzie tak, że mogą cię prowokować do jakichś bójek, ich jest trójka, ty jesteś sam i ich zeznania powodują, że po prostu jesteś umoczony. I się w tej chwili możesz być przygotowany, że zostaniesz uwikłany w system tych spraw karnych. No i wziąłeś już prawnika, jest przesłuchanie. No i teraz prawnik nie jest zainteresowany tym, nie jest prawnik zainteresowany tym, żebyś ty wyszedł gładko na etapie przesłuchania. On jest zainteresowany, jest sprzeczność interesów, bo on jest zainteresowany tym, żeby poprowadzić twoją obronę w sprawie karnej. I to nie jest tak, musisz bardzo... I teraz jeden z ojców powiedział, że wynajął panią adwokat, żeby mu napisała pismo, ustalili, że zagrożenie nakazem zapłaty za nieodbyty kontakt jest 300 zł, a ona samowolnie w piśmie to zmieniła na 100. Czyli taką kwotę, że matka nie będzie to respektować i będą następne sprawy. Bo 300 może by respektowała, a 100 nie będzie. Więc tutaj prawnik działa w teorii. Może zostać wyrzucony z palestry za działanie na szkodę, w teorii, za działanie na szkodę klienta, <laughs> ale w praktyce to zostanie wywolana z palestry na działanie na szkodę palestry. Czyli jak ona napisze 300 i kontakty się nie odbędą, matka nie uzyska tego, no to na następne matki deprymująco będzie działać, one nie będą wnosić pozwu o rozwód, więc to by zniszczyło dochody palestry i pani adwokat wybrała drogę prostą po prostu, nie, że z 300 zł zrobiła podstępnie 100 w piśmie i on się podpisał, tak? Dopiero potem czytając to zobaczył. Czyli tutaj prawnik ma sprzeczne interesy z twoją wolnością. Najlepiej to jakby doprowadził do fazy apelacji, tak? A jeszcze dalej jest kasacja. To jak się uda, nie? To zależy jak się, chyba zależy głównie od tego, jak ty się będziesz bronił. Czyli tu możesz się spodziewać spraw odpryskowych, przepraszam, odpryskowych i to jest główny sens niebieskiej karty, myślę, podejrzewam, że jest taki, żeby zapewnić innym prawnikom i to tym karnym, którzy zajmują się sprawami karnymi, dochody. I nie myśl sobie, że cię to ominie, <laughs> bo cały sens spraw postępowań rozwodowych i walki o dzieci to jest to, żeby zarobiło jak najwięcej prawników. I oni będą, już mają całkowite systemy opanowane, ci przedstawiłem kawałek tego systemu. Teraz tak, jeżeli ty się wyłgasz z oskarżeń, ja się wyłgałem, dobrze mówiłem i chyba tutaj bez adwokata ja na przesłuchaniu się dobrze po prostu tłumaczyłem, tak? Nie, że wyłgałem się sprawy, która miała miejsce, tylko się dobrze tłumaczyłem.
Bo dużo ludzi siedzi winnych, przepraszam, niewinnych po więzieniach. Przypominam taki przykład, gdzie matka z teściową, nastawiając córkę, wsadziły kogoś na 18 lat do więzienia, po czym został wyrwany spod stołu w kuchni pendrive, urządzenie nagrywające z tym, jak one się namawiały. Chyba przy apelacji czy coś został on uwolniony. No i za to, że matka nastawiała dziecko do składania fałszywych zeznań, to został jeden miesiąc pozbawienia wolności w zawieszeniu na 3 miesiące. Także tutaj kobiety muszą być bezkarne, żeby ten system się kręcił. I chciałbym ci powiedzieć, że jeżeli chcesz się w tym bagnie babrać i płacić pieniądze rzędu fajny samochód, na końcu nic nie dostając, bo zasada jest taka, że matka nie może tego przegrać, bo by zła fama poszła do matek, zmniejszyłaby się liczba rozwodów i dochodów i informuję cię, że sprawy rodzinne, które się toczą, to są... Potem ci dostaje taki się wianuszek odprysków różnych spraw. Zarzuty karne wobec mnie były wnoszone trzykrotnie. Była pierwsza fala jakichś wymyślonych zarzutów, ja się wybroniłem. Druga fala wymyślonych zarzutów i trzecia fala też miałem jakieś przesłuchanie. Po czym była reperkusja, bo ja chciałem panią mecenas za posiadanie amunicji w sądzie po prostu wsadzić do więzienia. Pani mecenas stwierdziła, że ma innych lepszych klientów i opuściła w niesławie, <laughs> znaczy opuściła tą alienatorkę, którą się opiekowała i już nie chciała ze mną w sprawach uczestniczyć, nie? Ale twarda sztuka, pozdrawiam. <clears throat> No i mówię tylko, żebyś wiedział, że będą odpryski spraw karnych. Najgorsze rzeczy, które z ojcami i są najbardziej skuteczne, to jeżeli kobieta alienatorka, matka twojego dziecka ma jakiegoś partnera, on ma takich dosyć spod ciemnej gwiazdy klientów albo z jakiegoś otoczenia, to mogą wszczynać z tobą bójki lub na przykład teść, ona, będzie. Ja miałem taką sytuację, że na przykład zostałem opluty na spotkaniu z dziećmi i wniosłem sprawę karną, więc też napędzałem tą całą sytuację i tu się to po prostu kręci. Wyobraź sobie, że po prostu będą to robić, żeby zarabiać. To każdemu nie możesz odmówić komuś godnego życia, a nawet wyższego niż godnego. Pozdrawiam serdecznie i życzę wam, żebyście się ogarnęli z rozumem. Idźcie sobie na parę randek. Jak was kobiety wykorzystają, to zobaczycie te oznaki, jak one wykorzystują, że ciągną w nieskończoność, pokazują ci tam, wiesz, płachtę na kiju, gdzieś marchewkę na kiju, jak to się mówi. Pokazują ci, że jest szansa wprowadzić dyszel do stodoły, ale nigdy tego dyszla tam nie wprowadzisz. Jeżeli doznasz wielu porażek w randkach, polecam to jako trening, i pójdziesz do sądu i założysz, że sąd ci tej nie otworzy tej stodoły, żebyś mógł się spotkać z dziećmi i zaczniesz pod tym kątem obserwować, że to ma się długo ciągnąć i prawnicy mają na tym dużo zarabiać, to powiem ci, że się zostaniesz przebudzony. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kolejne odcinki Poradnika Alienowanego. Tutaj się pojawi Jak klikniesz tutaj, to już w tej chwili możesz kliknąć tutaj i się przenieść do następnego odcinka, a tu są inne odcinki proponowane po prostu do tego odcinka, żebyś nie musiał szukać, nie? To chwilowo może być nieaktywne, jeżeli jeszcze ten odcinek nie został wyemitowany. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam na kolejne odcinki.